Nowa szafa Hogerta. Latareczki, czołóweczki, większe sprzęty
A, ja wiem, wiem, który.
i statywy.
A, e, on po to przyjedzie.
Oprawa warsztatowa, budowlana na statywie regulowanym, zregulowana oprawa. Wygląda to tak. Statyw jest. Można go wyregulować wyżej, niżej. Sobie wszystko można sobie ustawić. Na górze są takie źródełka światła, które możemy jakby ustawiać sobie jak chcemy. Możemy ją zamknąć, możemy otworzyć. Tak, możemy przekręcić w każdą stronę. Możemy też to wyłączyć, włączyć i ustawić moc na trzech poziomach. Dodatkowo tą oprawę całą możemy wykorzystać jako źródło światła, ponieważ jest wyposażona po odkręceniu oczywiście od statywu w haczyk i magnes. To pomaga nam i umożliwia podłączenie tego jako lampeczki takiej niezależnej. Czyli odpalamy i nam to wisi.